Siema! Dzisiejsze wyzwanie to trochę ciąg dalszy naszych wcześniejszych zajęć o polskich odkrywcach i wynalazcach.
Ale tym razem to nie będzie powrót do przeszłości. Pokażemy Wam coś mega współczesnego i mega interesującego.
Opowiemy Wam o miejscach, gdzie można uczyć się przez zabawę.
Czyli o centrach nauki. W Polsce mamy kilka wspaniałych i bardzo nowoczesnych centrów nauki.
Jedno z nich to miejsce, które powstało na cześć wybitnego polskiego naukowca – Centrum Nauki Kopernik.
Już się cieszę. Byłam tam wiele razy, ale za każdym razem odkrywam coś nowego, co wcześniej przeoczyłam.
Jeśli tylko przylecicie kiedyś do Polski, koniecznie musicie odwiedzić nasze centra nauki. Nie możecie pominąć tych atrakcji.
Tam naprawdę nie można się nudzić i można robić wiele ciekawych rzeczy. Zadzwonił do nas Tomek z U S A.
Cześć, ja bardzo interesuję się fizyką i astrologią i uwielbiam robić eksperymenty. W U S A jest wiele ciekawych miejsc dla młodzieży do nauki i zabawy. Słyszałem, że pierwsze centrum nauki założył amerykański fizyk Frank Oppenheimer w San Francisco w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku. A w Polsce są takie miejsca?
Sami nie wiemy, od czego zacząć, bo tyle jest ciekawych informacji o centrach nauki.
Opowiemy Wam o naszych ulubionych.
Centrum Nauki Kopernik znajduje się w Warszawie. Wybudowane jest nad brzegiem Wisły, a dokładnie na ulicy, która nazywa się Wybrzeże Kościuszkowskie. To nie jest wyłącznie ani centrum badań, ani muzeum poświęcone Kopernikowi. To miejsce, które ma mega wybór atrakcji, między innymi dla młodzieży i które sprawią, że wychodzicie stamtąd z głową pełną pomysłów. Zresztą centrum ma taki właśnie cel. Opisuje swoje działania jako takie, które mają inspirować do doświadczania, rozumienia świata i odpowiedzialnego działania. Czego nam, nastolatkom, więcej potrzeba? Idziemy do centrum, oglądamy, obserwujemy, a to wzbudza w nas chęć do realizacji własnych pomysłów. To jest właśnie inspiracja. Oczywiście centrum ma planetarium, bo w końcu to Centrum Nauki Kopernik.
Hydropolis to nowoczesne i interaktywne centrum nauki, którego tematyka skupia się wokół wody.
To Centrum Nauki znajduje się we Wrocławiu. Całe centrum podzielone jest na wiele części. Można na przykład zobaczyć morskie głębiny, mieszkańców mórz i oceanów. Można dowiedzieć się, jaką rolę woda odgrywa w naszym organizmie lub jak powstają chmury. Bardzo lubię to Centrum Nauki, bo pokazuje, jak ważną rolę odgrywa woda w naszym codziennym życiu. Jest tam wiele symulacji, modeli, pokazów. To mega świetne miejsce.
Ja jeszcze lubię Centrum Geoedukacji. To Centrum Nauki znajduje się przy rezerwacie Wietrznia w Kielcach. To miejsce wyjątkowe, bo podczas zwiedzania ekspozycji przeniesiemy się miliony lat wstecz. Można tam dowiedzieć się wielu rzeczy o naszej ziemi, skałach i górach. Można tam nie tylko oglądać interaktywne wystawy, ale też filmy edukacyjne pięć D lub wziąć udział w warsztatach szlifowania minerałów i skał. Bardzo lubię to miejsce.
Mam nadzieję, że zachęciliśmy Was do wizyty w centrach nauki w Polsce. A jakie są u Was ciekawe miejsca, które łączą naukę i zabawę?
Centrum Nauki to świetne miejsce do nauki, zabawy, eksperymentowania. Posłuchajcie, co możecie robić w Centrum Nauki. Oto kilka moich propozycji. Po pierwsze, interaktywne wystawy. Centrum Nauki ma różne wystawy, na przykład z nauk przyrodniczych, technologii, astronomii czy inżynierii. Każdy więc dopasuje coś do swoich zainteresowań. I uważajcie! Wiele z tych wystaw ma charakter hands-on, czyli pozwala nam na samodzielne eksperymentowanie. Zapewniam Was, to jest ekstra! Po drugie, warsztaty edukacyjne. W Centrum Nauki możecie skorzystać z różnych warsztatów, które rozwiną Wasze pasje z różnych dziedzin: chemii, fizyki, geologii czy biologii. Warsztaty też są bardzo praktyczne. Wiele razy po takich zajęciach zapamiętałem więcej niż po lekcjach w szkole. I miałem wiedzę ekstra, a dzięki temu lepsze oceny. To się czasem przydaje. Po trzecie, planetarium. To dopiero świetne miejsce. Strefa nieba, gwiazd i planet. Mógłbym tam spędzić godziny i obserwować wszechświat przez teleskop. Wcale się nie dziwię, że Kopernik lubił obserwować niebo i gwiazdy. To jest mega fascynujące. I jeszcze można tam coś nowego odkryć. Po czwarte, roboty i awatary. Często Centrum Nauki wykorzystuje nowoczesne technologie i sztuczną inteligencję, aby pokazać nam na przykład osoby, których już nie mogliśmy spotkać. W Centrum Nauki Kopernik można porozmawiać z Mikołajem Kopernikiem. Naprawdę! Musicie spróbować. Na pewno odpowie na każde wasze pytanie.
Wiesz co, Zuziu? Ja chyba najbardziej lubię w Koperniku planetarium. I chyba wiele osób tak ma, bo tam są ciągle tłumy.
Ale warsztaty i robienie eksperymentów też jest mega. W szkole zdarza się tylko czasami i to przez chwilę. W centrum można eksperymentować godzinami. I jest to bezpieczne, bo przecież czuwa nad tym mnóstwo osób z obsługi.
Bardzo się cieszę, że mamy w Polsce takie ciekawe miejsca jak Centra Nauki. Chętnie zabrałbym tam każdego naszego znajomego z zagranicy.
Uwaga! Teraz specjalna część wyzwania. Ponieważ jedną z ważnych zalet Centrum Nauk jest możliwość uczestnictwa w eksperymentach lub nawet ich wykonywania. Warto znać poprawne formy czasownika eksperymentować. Ten czasownik nie będzie dla Was trudny, bo już bardzo dobrze znacie inny, interesować się, który ma taki sam model odmiany. Zobaczcie. Interesować się i eksperymentować. Ja interesuję się. Eksperymentuję. Ty interesujesz się. Eksperymentujesz. On interesuje się. Eksperymentuje. Ona interesuje się. Eksperymentuje. Ono, dziecko, interesuje się. Eksperymentuje. My interesujemy się. Eksperymentujemy. Wy interesujecie się. Eksperymentujecie. Oni, chłopaki, interesują się. Eksperymentują. One, dziewczyny, interesują się. Eksperymentują.
Eksperymentować to inaczej robić eksperymenty. Typy eksperymentów zależą od dziedziny nauki, z którą są związane. Dlatego mamy następujące nazwy. Eksperymenty związane z chemią to eksperymenty chemiczne. Na przykład przeprowadzanie prostych reakcji chemicznych. Eksperymenty związane z fizyką to eksperymenty fizyczne, na przykład badanie grawitacji, prędkości czy innych zjawisk. Eksperymenty związane z astronomią to eksperymenty astronomiczne, na przykład obserwowanie nieba przez teleskop. Eksperymenty związane z inżynierią to eksperymenty inżynieryjne, na przykład budowanie prostych maszyn lub robotów. Eksperymenty związane z biologią to eksperymenty biologiczne, na przykład badanie D N A.
Hejka, zapraszam na teleturniej językowy. Jego tytuł to oczywiście Centrum Nauki. Zadanie do wykonania polega na dokończeniu zdania. Jesteście gotowi? No to zaczynamy. Centrum Nauki Kopernik znajduje się w...
Centrum Nauki Kopernik znajduje się w Warszawie.
W Centrum Nauki młodzież bardzo lubi interaktywne...
W Centrum Nauki młodzież bardzo lubi interaktywne wystawy.
Dobrze. Eksperymenty związane z astronomią to...
Eksperymenty związane z astronomią to eksperymenty astronomiczne.
Mhm. Miejscem w Centrum Nauki do obserwacji nieba i wszechświata jest...
Miejscem w Centrum Nauki do obserwacji nieba i wszechświata jest planetarium.
Super. W Centrum Nauki można obserwować planety przez ogromny...
W Centrum Nauki można obserwować planety przez ogromny teleskop.
Dokładnie tak. Eksperymenty związane z chemią to...
Eksperymenty związane z chemią to eksperymenty chemiczne.
Super. Patronem Centrum Nauki w Warszawie jest...
Patronem Centrum Nauki w Warszawie jest Mikołaj Kopernik.
Hydropolis to centrum nauki, którego tematyka skupia się wokół.
Hydropolis to centrum nauki, którego tematyka skupia się wokół wody.
Super. Cześć!
Zapraszam na kolejny teleturniej językowy. Runda pierwsza. Ja eksperymentować w domu.
Ja eksperymentuję w domu.
Ona eksperymentować w szkole.
Ona eksperymentuje w szkole.
My eksperymentować w Centrum Nauki.
My eksperymentujemy w Centrum Nauki.
Dziecko eksperymentować z rodzicami.
Dziecko eksperymentuje z rodzicami.
Runda druga. Ty eksperymentować na lekcji chemii.
Ty eksperymentujesz na lekcji chemii.
Wy eksperymentować w laboratorium.
Wy eksperymentujecie w laboratorium.
One eksperymentować na lekcji fizyki.
One eksperymentują na lekcji fizyki.
On eksperymentować na warsztatach naukowych.
On eksperymentuje na warsztatach naukowych.
Pa!
Wiesz co? To było super wyzwanie. Może dla Was czasami było dużo informacji, ale o takim miejscu jak Centrum Nauki Kopernik trzeba wiedzieć jak najwięcej. Zresztą już wiecie, że ja jestem fanką tego miejsca.
Tak, to super przestrzeń, mega oferta ciekawych zajęć, mnóstwo inspiracji nie tylko dla nastolatków, ale osób w różnym wieku. Ja polecam Centrum Nauki o Wodzie. Jest mega.
Wiesz co, Kuba? Zobaczmy teraz na stronie Centrów Nauki, jakie warsztaty czy pokazy planują na najbliższy weekend. Może coś dla nas.
Super pomysł, siostra. Sprawdźmy. Na razie.
Pa!
Nagrajcie filmik o miejscu podobnym do Centrum Nauki Kopernik, które lubicie odwiedzać w swoim mieście lub kraju.
Jeśli nie ma jeszcze takiego miejsca, może to być miejsce Waszych marzeń. Na razie!
Na razie!